Dobrze, Vega. O, dzięki, Ford. To dziewczynka. Nazwijmy ją Gracja. Dlaczego? A nie wygląda ci, że będzie się tak poruszać z Gracją? <laughs> Możliwe, ale nie wiem. Ciężko to ocenić po dopiero co narodzonym źrebaku. Tak, wiem. Ale tak myślę, że powinna się zapoznać z tym nowym źrebakiem, który ma podobno się dzisiaj urodzić. Jakim? No naszych znajomych, pamiętasz? A, no, tak, tak, oczywiście. No, więc wiesz. Ale tak już od małego? Najlepiej, żeby zaczęli się od razu razem bawić. Może coś z tego wyjdzie. Mm, okej. Jak go nazwiemy, Demeter? Amulet. Mm. Myślę, że dobrze by było, gdyby właśnie otrzymał imię od ciebie. O, tak. Będzie to Amulet Junior. <laughs> Oj, tak. Prawda. Cześć! Ja jestem Gracja. Amulet. Pobawimy się razem? Tak. Chodź. Berek. No dobrze. Złap mnie. To był świetny pomysł, aby ich razem zapoznać. Tak, świetnie się dogadują. Zaraz cię dogonię. <laughs> Śmieszna jesteś. Śmieszny. Znaczy się, nie umiem jeszcze się wysłowić. No tak. <laughs> A może zostaniemy przyjaciółmi? Tak. Pewnie. Och, Amulet, tak bardzo cię kocham. Ja ciebie też, Gracjo. Nie przypuszczałam, że te miłosne zaloty z dzieciństwa, właściwie z wczesnej młodości, <laughs> przerodzą się w coś takiego. Ja też nie wierzyłem, ale w sumie to chciałem, żeby to się stało.
Zebraliśmy się tutaj, aby połączyć węzłem małżeńskim Grację i Amuleta. Czy ty, Gracjo, bierzesz tego, tego oto szlachetnego ogiera na swojego partnera na całe życie? Tak, biorę. A czy ty, Amulecie, bierzesz tą oto klacz na swoją partnerkę na całe życie? Tak, biorę. Zatem, na mocy powierzonej mi władzy, ogłaszam was mężem i żoną. Och, wszystko będzie dobrze, Gracjo. Tak, wiem. Nie denerwujesz się? Tak, troszeczkę. Wiem, że się denerwujesz, przyznaj się. No, trochę. Twardzie. Nazwijmy ją Pepper. Hmm, słodko. Och, tak strasznie będę za tobą tęsknić, Pepper. Ja też, mamo. Nie możesz zostać? Ale wiecie, że to jest moja wielka szansa. Ale wiesz, tam w Niemczech będą tacy przeciwnicy, dasz sobie z nimi radę? Oczywiście. Skoro mam takich wspaniałych rodziców, to muszę sobie dać radę. Dobrze, ale wróć jak najszybciej. Pewnie. Mamo, tato, wróciłam. Och, Pepper. Tak tęskniliśmy. I co, opowiadaj. No cóż, um, udało mi się wygrać parę, parę fajnych <laughs> nagród i ogólnie tam w Niemczech sędziowie twierdzą, że dobrze się poruszam i w ogóle wspaniale. Naprawdę się cieszymy, a ty nie? Nie wiem, tak jakoś nie mogę jeszcze tego pojąć, że tyle rzeczy się wydarzyło. Spokojnie, na pewno zaraz ci to dojdzie do głowy. Tak, na pewno. Ale tak się cieszę, że was widzę, bo jednak tęskniłam. Hmm.
Witajcie na zaślubinach mojej córki Pepper i Cezara. Czy ty, Cezar, bierzesz tą oto klacz za swoją partnerkę na całe życie? Tak, biorę. A czy ty, Pepper, moja droga córko, bierzesz tego oto szlachetnego ogiera za swojego partnera na całe życie? Tak, biorę. Zatem ogłaszam was mężem i żoną na mocy mojej wielkiej ojcowskiej miłości. Mama, tato, mamy dla was niespodziankę. Mm, co takiego? Oficjalnie zostaliście dziadkami. To jest Toldo. Ojeju, jaki on śliczny. Chodź do babuni. Wow, to dopiero chłopak. Oj tak, jest łobuziak trochę. <laughs> Babcia? Dziadek? Tak, skarbeńku. Prawda, słodki, och. To chyba jeden ze szczęśliwszych dni. Gracjo, spoczywaj w pokoju. Byłaś wspaniałą matką, żoną, babcią. Będzie nam ciebie brakowało.